Czasem efekty specjalne czy samo aktorstwo nie wystarczą, dlatego gwiazdy muszą przechodzić wielkie transformacje, by odpowiednio odegrać swą postać. Przed wami 10 metamorfoz gwiazd. Numer 10. Jake Gyllenhaal. Aktor zmienił się do roli w filmie Do utraty sił z 2015. Można powiedzieć, że tytuł dzieła dobrze odzwierciedla intensywność treningów, przez które musiał przechodzić. Jak pisze Maria Bern z portalu Bored Panda, Jake Gyllenhaal, by osiągnąć imponujące muskuły, musiał przybrać około 7 kg masy mięśniowej. Być może ta liczba nie robi na was wrażenia, jednak warto wspomnieć, że przygotowania do roli boksera Gyllenhaal rozpoczął tuż po pracy przy filmie Wolny Strzelec, na potrzeby którego schudł nieco ponad 13 kg. Oznacza to, że w krótkim czasie zmiana wagi aktora przekroczyła 20 kg. W Do utraty sił 33-letni wówczas aktor wcielił się w rolę boksera w szczytowym momencie kariery, który z dnia na dzień traci wszystko. Swoją drogą film, jak i sam występ Gyllenhaala oceniane są raczej nieźle. Może więc warto zobaczyć ten dramat bokserski. Więcej światła na przygotowania do roli rzuca reżyser filmu Antoine Fuqua, którego słowa przytacza w magazynie HuffPost Leigh Buckley. Fuqua opowiada, że przez 6 miesięcy Gyllenhaal trenował 2 razy dziennie na ringu bokserskim, 7 dni w tygodniu. O poświęcenie aktora było również głośno w portalach plotkarskich i tabloidach. Brytyjski dziennik Daily Mail stwierdza, również powołując się na słowa reżysera, że zbyt duża ilość czasu spędzanego na siłowni kosztowała aktora związek. Numer 9. Cate Blanchett. Hollywoodzka gwiazda dowiodła swego aktorskiego talentu w filmie I'm Not There z 2007 roku. Jeśli tytuł nic wam nie mówi, to opowieść o Bobie Dylanie, w której każdy aspekt jego życia czy charakteru jest przedstawiony przez inną postać, a przez to innego aktora. Cate Blanchett jest jedyną kobietą odgrywającą muzyka. Ciężko rozpoznać ją, gdy jest w pełni charakteryzacji, z ciemną czupryną i w męskim garniturze. Jak możemy dowiedzieć się z portalu brightside.me, aktorka chodziła ze skarpetkami w majtkach, co miało ułatwić jej męski styl chodu. Najwyraźniej wszystkie te patenty się przydały, bo jak pisze Peter Bradshaw z magazynu The Guardian, Blanchett jest największym skarbem filmu, ale również jego problemem. Dziennikarz zwraca uwagę na doskonałe odtworzenie stylu bycia czy sarkazm Dylana, co sprawia, że aktorka kradnie cały film, a za każdym razem, gdy nie ma jej na ekranie, tracimy zainteresowanie. Zdają się to potwierdzać opinie użytkowników Filmwebu, którzy dosyć słabo oceniają I'm Not There. Może twórcy filmu powinni poczekać z jego produkcją do momentu otrzymania przez Dylana literackiej Nagrody Nobla, ale kto mógł to przewidzieć? Numer 8. John Travolta. John Travolta znany jest ze swych ról musicalowych, ale czy kojarzyliście jego udział w produkcji Lakier do włosów? Mowa o filmie z 2007 opartym na filmie Johna Watersa z 88 o tym samym tytule.
John Travolta wciela się w tym ociekającym kiczem dziele w śpiewającą i tańczącą kobietę z dosyć dużą nadwagą. Mamy tu nastolatki walczące o marzenia i brutalny show biznes, w którym wszelkie odstępstwo od normy jest niemile widziane. O przygotowaniach do metamorfozy aktora w postać Edny Turnblad znajdziemy w internecie sporo materiałów. W jednym z filmów na YouTubie twórcy charakteryzacji zawierającej w sobie tzw. fat costume opowiadają o miesiącach przygotowań. Jak pisze Rebecca Murray z portalu Life About, aktor wciąż musiał dźwigać na sobie dodane sztuczne kilogramy, w przeciwieństwie do choćby wspomnianego wcześniej Jake'a Gyllenhaala. Travolta nie przytył na potrzeby roli. Nie tyle samo dźwiganie było problemem, ile to, jak gorąco było aktorowi pod kostiumem. Dziennikarka cytuje aktora, który stwierdził: ostrzegali mnie, że nie będzie łatwo. Dużo się pociłem, trudno tańczyło się w butach na wysokich obcasach. Chyba trud podjęty przez Travoltę opłacił się. Jesse Green z New York Timesa komentuje, że twórcy filmu chcieli uniknąć taniego efektu tak zwanego faceta przebranego za babę, a postać Edny nie miała kojarzyć się z Jabbą z Gwiezdnych Wojen. Miała być uroczą kobietą walczącą o marzenia, pełną seksapilu. Tyle, że z nadwagą. Jeśli popatrzeć na te klipy, twórcy wykonali naprawdę dobrą robotę. A może warto było po prostu trochę przytyć. Numer 7. Rooney Mara. Zmierzyć się z nowymi wyzwaniami musiała podczas przygotowań do roli słynnej hakerki Rooney Mara. W filmie Dziewczyna z tatuażem z 2011 przeszła naprawdę sporą metamorfozę. Jak pisze na portalu icepop.com Daniel Profeta, by stać się Lisbeth Salander, spece od charakteryzacji utlenili Marze brwi, pofarbowali włosy i stworzyli kilka fejkowych tatuaży. Nieodłącznym jednak elementem imidżu Lisbeth Salander jest również piercing. Okazuje się, że do czasu występu w Dziewczynie dwudziestokilkuletnia wówczas aktorka nie miała ani jednego kolczyka. Zgodziła się na ozdobienie się piercingiem, wspominając, że specjaliści od charakteryzacji zrobili jej po 4 dziurki w każdym uchu i to było właśnie najbardziej bolesne. Sama kwestia zaangażowania Mary do filmu była nieoczywistym krokiem. Jak informuje Borys Kitt z agencji Reuters, wcześniej David Fincher, reżyser, obsadził aktorkę w niewielkiej roli w filmie Social Network, a 2 lata wcześniej, w 2009, zagrała w niskobudżetowym remake'u Koszmaru z ulicy Wiązów. Obsadzenie nieznanej aktorki w roli tytułowej bohaterki kultowej serii książek było odważnym posunięciem. Występ Mary oceniono pozytywnie, co otworzyło jej drzwi do dalszej kariery w Fabryce Snów. Niestety nie do nadchodzących sequelów filmu. Numer 6. Elle Fanning. Mimo młodego wieku 21-letnia Elle Fanning, młodsza o 4 lata siostra Dakoty, nie bała się eksperymentów z własnym wyglądem. Jak dowodzi wiele przykładów z kina, największą zmianą jest ta, gdy aktor gra osobę innej płci lub osobę transpłciową. Tak było w przypadku dosyć mało znanego w Polsce obrazu Trzy pokolenia z 2015, w którym Fanning wcieliła się w rolę nastoletniego chłopaka, Raya, marzącego o korekcie płci. Aktorka musiała obciąć włosy i je nieco przyciemnić. Nosiła też męską odzież. Młodsza z sióstr Fanning okazała się być odważniejsza od starszej, Dakoty, która 7 lat wcześniej zrezygnowała z udziału w filmie bez mojej zgody, potem gdy została poproszona o ogolenie głowy. Nie było na to jej zgody. Taki suchar.
Numer 5. Jared Leto. Analogiczną metamorfozę przeszedł na potrzebę filmu Dallas Buyers Club Jared Leto. By wcielić się w cierpiącą na AIDS transpłciową Rayon, musiał zgubić około 18 kg. Jego słowa o drodze do stania się tą postacią cytuje Bored Panda. Przestałem jeść, nie było łatwo. W ten sposób zgubiłem jakieś 13 czy 18 kg. Później przestałem liczyć. Gdy osiągnął wagę nieco ponad 50 kg przy wzroście 178 cm, zauważył zmianę w samym zachowaniu. Zmienił się jego chód, sposób siadania czy myślenia. Portal Bright Side Me informuje, że Leto nie wychodził z roli pomiędzy zdjęciami. Zdarzyło się, że poszedł w swojej charakteryzacji do sklepu na zakupy i jego rzucający się w oczy wygląd rzeczywiście ściągał spojrzenia, ale tak naprawdę ciężko byłoby wyjść z roli, biorąc pod uwagę ilość przygotowań do niej. W wywiadzie udzielonym portalowi rogerebert.com aktor opowiada o codzienności funkcjonowania jako Rayon. Miał pomalowane paznokcie, a manikir utrzymywał się przez kilka dni. Jego nogi czy klatka piersiowa zostały wydepilowane. Dodatkowo silną rolę odegrała również peruka czy make-up, ale tym, co najbardziej stresowało aktora, było usunięcie brwi. Jak wspomina Leto, podczas zdjęć były one usuwane woskiem 2 czy 3 razy i aktor naprawdę bał się, że po tych zabiegach nie odrosną. Na szczęście jego obawy nie spełniły się. Jak tłumaczy Leto, rola ta to nie tylko kostium czy charakteryzacja, ale przede wszystkim wszystkie niuanse zachowania czy sposób mówienia. Ciężko przywrócić je za dotknięciem magicznej różdżki, gdy reżyser krzyknie akcja. Aktor ogólnie słynie z niesamowitych przemian. Już 6 lat przed Witaj w klubie na potrzeby filmu Rozdział 27 mocno przybrał na wadze. Dobrze, że nie wytatuował się naprawdę do roli Jokera. Numer 4. Tom Hanks. Niektórzy aktorzy przechodzą inwazyjne metamorfozy, zmieniając pracę. Kończąc jedną produkcję, dla której musieli przytyć, zaczynają przygotowania do następnego filmu, do którego muszą schudnąć. Tom Hanks poszedł o krok dalej. Na potrzeby roli cudownie ocalonego z katastrofy lotniczej rozbitka w filmie Castaway z 2000 najpierw przytył, a później schudł. Jak pisze Maria Byrne z portalu Bored Panda, najpierw nakręcono sceny przed katastrofą lotniczą, by Hanks wyglądał jak dobrze odżywiony mężczyzna w średnim wieku. Aktor przybrał około 20 kilo. Potem przez rok Tom Hanks przygotował się do roli rozbitka. Nie golił się ani nie obcinał włosów. Przez 4 miesiące z powrotem wracał do formy, spędzając 2 godziny dziennie na siłowni i pilnując tego, co jadł. Cass Burke z portalu Screen Rant wskazuje, że w tym celu powstała specjalna dieta, dieta Castaway. Według jej zaleceń porcja wyspiarskiego jedzenia, takiego jak warzywa, kraby, ryby i niewielka ilość węglowodanów pochodząca z owoców, powinna mieścić się na wnętrzu dłoni. Niektórzy dietetycy w ogóle zalecają spożywanie takiej ilości pokarmu na jeden posiłek. Zdjęcia do filmu podzielono na 2 etapy i rozłożono je na przestrzeni 16 miesięcy. Jednak dieta Castaway nie jest zbyt zdrowa, jej rezultaty nie są długotrwałe, a ten sposób odżywiania może powodować zbyt duży ubytek masy mięśniowej. Ciekawe, czy zdrowsza jest prawdziwa dieta na Wyspie Rozbitków. Wolałbym nie sprawdzać.
Numer 3. Curtis Jackson. Jeżeli to nazwisko nic wam nie mówi, to może powinienem powiedzieć 50 Cent. Już kojarzycie? Amerykański raper próbował swych sił w aktorstwie, mimo że jego role raczej nie przyniosły mu sławy większej niż muzyka. W filmie All Things Fall Apart z 2011 Jackson wciela się w chorującego na raka zawodnika amerykańskiego futbolu. Dosyć przypakowany 50 Cent musiał zrzucić 27 kilo. Biorąc pod uwagę wyjściową wagę 97, liczba ta robi wrażenie, to ponad 1/4 całkowitej masy ciała. 50 Cent osiągnął to dzięki diecie opierającej się na płynach, a także spędzaniu 3 godzin dziennie na bieżni przez 9 tygodni. Jak informuje Maria Bern, utrata wagi to nie wszystko, przez co przechodził Jackson. Postanowił usunąć część ze swych tatuaży. Stwierdził, że dzięki temu zaoszczędzi się czas na codziennym przykrywaniu ich make-upem. Postawa godna prawdziwego twardziela, co nie dziwi, biorąc pod uwagę, że w wieku 12 lat 50 Cent zaczął handlować dragami, a gdy miał 25, spędził 13 dni w szpitalu po tym, jak padł ofiarą strzelaniny i dostał 9 kulek. Numer 2. Charlize Theron. Podobnie jak Jaredowi Leto rola w Witaj w klubie przyniosła Oscara, tak i mega transformacja Charlize Theron zaowocowała statuetką Amerykańskiej Akademii. Wcielając się w tragiczną postać seryjnej morderczyni Aileen Wuornos, Theron dowiodła swego talentu aktorskiego, a speca od charakteryzacji swych umiejętności. Rzeczywiście, aktorkę naprawdę ciężko jest poznać. Metamorfoza opierała się na przytyciu ponad 13 kilo, ale również pofarbowaniu włosów, wygoleniu brwi czy zakładaniu specjalnego aparatu na własne równe i białe zęby. Jak zwraca uwagę Bored Panda, prawdziwa Wuornos była raczej osobą szczupłą, a dieta Theron, opierająca się na niezdrowej, wysoko przetworzonej żywności, miała raczej zbliżyć ją do lifestyle'u rzeczywistego pierwowzoru jej postaci. Widać też, jak Theron ma jakby niezdrową cerę. Jej ciało pokrywano specjalnym make-upem po to, by jej skóra wyglądała na starszą i przebarwioną. Według słów reżyserki Monster Patty Jenkins, te małe szczegóły przybliżały aktorkę do postaci Aileen, która była bezdomna i często przebywała pod palącym słońcem, co odbiło się na jej skórze. I numer 1. Christian Bale. Kolejny mistrz przemian aktorskich. Tylko o tym jednym aktorze można by nagrać oddzielny odcinek. Jak informuje Johanna Desta z portalu Vanity Fair, na potrzeby filmu American Hustle, Bale zapuścił włosy, zarost na twarzy, a także przybrał prawie 20 kilo. Nie było to zbyt trudne zadanie. Aktor zastosował metodę obżerania. Jak sam stwierdził, jadłem masę pączków, cheeseburgerów i cokolwiek, co wpadło mi w ręce. Trzeba przyznać, jak na oszusta i typa spod ciemnej gwiazdy wygląda całkiem przekonująco. Jego zupełnie odwrotną przemianą była ta przeprowadzona na potrzeby filmu Mechanik z 2004. Postać Trevora Reznika, w którą wcielił się Bale, cierpi na bezsenność, co zdecydowanie odciska piętno na wymęczonym organizmie. Bale schudł do tej roli prawie 30 kilo. Jak możemy dowiedzieć się z portalu Bored Panda, aktor mocno ćwiczył i konsumował ponoć zaledwie 260 kalorii dziennie.
I to już wszystkie niesamowite metamorfozy na dziś. To jeszcze powinien znaleźć się w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, a w wolnej chwili zobaczcie filmy widoczne na ekranie. Ja sam bardzo chciałbym móc przeżyć taką metamorfozę jak ci aktorzy, ale zapewne skończyłoby się tylko na tym, żebym przytył. Piona.